Dzień dobry Państwu.
Związku Zawodowego Solidarność Zakładów Chemicznych Police.
Znajdujemy się na stadionie OSiR przy ulicy Piaskowej w Policach, gdzie przy pięknej pogodzie o godzinie dziesiątej rano rozpoczął się turniej piłkarski, w którym bierze udział kilkanaście drużyn, turniej o obsadzie międzynarodowej, a jednocześnie odbywają się największe urodziny w Policach, taka impreza, której celem jest zebranie pieniędzy na leczenie chorego dziecka. Przy okazji tego wydarzenia sportowego szereg instytucji i firm zorganizowało zbiórkę na rzecz potrzebujących pomocy dzieci Bartka i Julci.
Raz, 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 raz. Romek mówi, żeby przejść na jakieś inne zasilanie.
Stoiska ustawione są koło stadionu, także tutaj wszyscy, którzy
Romek, powiedz jeszcze raz, tam pani jest przy tym przełączniku.
kibicują piłkarzom oraz wszystkie inne osoby, mają możliwość dołożenia swojego wkładu na rzecz tych dzieci.
Z tego gniazda. Dobra. O, dziękuję bardzo.
W tej chwili przechodzimy koło stoiska gminy Police.
Gdzie jest prezes Pokoju?
Burmistrz Diakon oczywiście niezawodnie uczestniczy w całej akcji. Przy tak pięknej pogodzie nie ma mowy o tym, żeby ta impreza, o tym, żeby ta impreza nie powiodła się, żeby nie została uzbierana kwota pieniędzy, która na pewno będzie miała znaczenie dla rodziny tych potrzebujących dzieci. Impreza trwa. Jak widać, szereg osób poświęciło swój czas po to, żeby tutaj być. Oczywiście przy okazji jest zabawa, dobre jedzenie i wszystko to, co charakteryzuje każdy piknik. Piknik organizowany również przy udziale gminy Police. Póki co. Dzień dobry. No ta pogoda naprawdę sprawiła tutaj bardzo dużą niespodziankę, bo przecież dopiero od dwóch dni mamy prawdziwy wiosenny czas na niebie i wokół nas. Piękny dzień. Miejmy nadzieję, że zostanie zapamiętany jako udany, szczególnie dla tych potrzebujących dzieci. Dziękuję wszystkim Państwu za uwagę.
Chcielibyśmy powozić dzieci charytatywnie, wiadomo, cel szczytny, wrzucamy pieniążki do, do naszej puszki i wszystkich chętnie zapraszamy. Prosimy rodziców, żeby zwrócili uwagę, że motocykle mogą być gorące. Tam są osoby, które będą pomagały wsiadać i kaski zakładać. Życzymy przyjemnej zabawy dla wszystkich. Wszystkiego dobrego.
Pięknie dziękujemy, Marek, dziękujemy bardzo. Myślę, że będą korzystać na pewno z tego. Będziemy zachęcać naszych mieszkańców. Zaraz uruchomimy, ja się nie znam na tym, ale ktoś tu jest, kto się zna na tym, żeby uruchomić na żywo transmisję.
Wspaniały, który jest dobry i zawsze kogoś pomoże.
Trzeba otwierać oczy.
Jeszcze tam pod Dobra, to zrób teraz żurek.
Proszę Państwa, minuta pięćdziesiąt.